Cześć, z tej strony Doti, a w pierwszym odcinku zagramy sobie solo z małym challenge'ykiem. Nie kucaj challenge. Krótki film, bo niestety mi program starczy tylko na 10 minut filmu. Może w następnym odcinku jakiś Q&A? Nie wiem. Dobra. Dajcie subika z dzwoneczkiem i łapkę w górę. Lecimy do odcinka. Może polecimy na potne piaski, bo dawno nie latałam. W sumie. <laughs> Jak chcecie mieć jakieś różne konkursy, to dajcie łapkę w górę i subika. Takie konkursy na ten, jakieś giveawaye, na gifty, skiny, młotki, takie różne. Dobra. Jak już widzę, ping jest super. Żeby tu polecieć, tu polecimy. O, a nie, bo to jest prezent, to weźmy najpierw prezent. Co jest? Dwa prezenty koło siebie. Aha, okej. A, na sam początek złota pompa. Może tak w środku. Nie, dobra, nie będziemy ryzykować, bo jeszcze się straci ten prezent. Aha, znowu złota pompa. Okej. Mam dużo leczenia, dwie złote pompy, nie no super. Ale będę musiała jedną gdzieś zostawić. O. Czekaj. Zrobię tak. Nie. Wezmę metal. Dobra, i patrz. No. Żeby nikt nie wziął tej pompy. Dobra. Ja boję się tutaj coś niszczyć, bo tu jest dużo kanistrów. I nieraz mi się zdarzyło, no, że po prostu uderzyłam w kanister, a nie co miałam uderzyć. Dobra.
To ja kucnęłam? Mieliśmy nie kucać, w sumie nie wiem, czy ja kucnęłam. <laughs> Ale mamy nie kucać, to nie kucać. No ale niestety lagi są straszne. Nie wiem dlaczego, ale tak strasznie laguje. Tutaj jakieś typy leciały, ale ja w ogóle nie widzę ich. Ja nie wiem. Aha, jeszcze jestem celem. Dobra. O, dobra, mam już mniejszy ping, jest okej. Pan zaraz pewnie pójdzie. To jest pewne. Zawsze jak się bierze. Tylko ciekawe, gdzie on jest. Czy dotrze do mnie. No fajnie, że jak się nie zginie, to się dostaje chyba 30 złota. Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czy... Ja sobie muszę jeszcze sprawdzić, czy ja kucnęłam, bo ja nie wiem. Jak kucnęłam, to weźcie, napiszcie mi w komentarzach. W jakiej sekundzie kucnęłam, bo już coś nie wiem. Bo mi się wydaje, że kucnęłam. O, siema. Patrz. Siema, Bambik. Trochę agresywny. A nie, kucnęłam. Case challenge'u. Czy się nie obrazicie? O nie. Czekać. Dobra. On jest tu blisko. Idzie tu. O nie. To jest on. Dobra. A, se pojechał. Okej.
Chyba się mnie boi. Nie wiem. Gdzieś tu skrzynka jest. Co jest? Takie połączone. Dobra, skrzynka jest. A co w tej skrzynce? A, okej. Nic fajnego. Dobra. Gdzieś uciekł. Nie wiem gdzie. Chyba do strefy. To ktoś jest? Nie, nie ma tam. Dobra. Ale tu jest, patrz. Jeju, jaki mam słaby. Dobra, ja nie będę nic mówić o mojej celności. Słabo trochę. Trochę słabo. O, dobra, jest tu. Chodź tu. Czy on naprawdę... No chodź. No w końcu. O, tam jeszcze jest jakiś gość. Potem o dwóch. Trzech? Co? Jest. Dobra. Idę tam. Tam jest jakaś pitka. To do strefy. O, widziałem tam. Dobra. Widziałem, że jakiś szedł. Czego ja kucnęłam? Ja nie wiem. Gdzie on jest? Dziwne. Tam jest? O, tam. Siema. Dobra, jesteś bez kewa. To mi się podoba, bo jest bez kewa. I tam jest jeszcze drugi typ. Chyba. Okej. O, fajnie. Tu jest snajpi. Jest banana, jest grzyb. Nie no dobra. Nie dzięki, ale... Tam są typy. Tam są. Patrz tam. Tam są. Dobra. I tu jest. Chodź tu. O. Nie ma. Po tej pizzy chyba skończę ten odcinek. <laughs> No, bo się tak buduje agresywnie. Chodź tu. Dobra, to jest jakiś pro. No, chodź tu. Nie uciekasz. Chodź tu. Dobra. No nie, dobra, ja już kończę może. Odcinek 30 AP, no nie. Jeszcze szare pompą nie starczy. Dajcie łapkę w górę, subika. Ja kończę.